Słuchajcie, Mieszko ma za niedługo urodzinki, więc trzeba zrobić co?
Tort.
Tort urodzinowy. No dobra, mów, z czym ten tort ma być.
Z pita.
Z pika, czyli z...
Z Pokemonami.
Ile ma być tych Pokemonów na torcie?
Wszystkie.
Wszystkie, świetnie.
Ile?
No, to znaczy ile ich jest?
No, może sto tak powiedzmy.
Sto? A, sto Pokemonów. Świetnie. A z czego mają być wykonane te Pokemony?
Z, lita, z lizaków i z waty cukrowej.
Z lizaków i z waty cukrowej. Od waty cukrowej nikogo nie znam, ale y, może polecicie kogoś od lizaków, kto byłby w stanie wykonać wszystkie Pokemony? No dobra, a czy na torcie mają być też jakieś słodycze? Jakie?
Brownie.
Brownie?
I na, ni, i na nim ma być ozdoba pita, a na nim y, mają być świeczki.
No. Aha, czyli ma być tort, na nim ma być Pikachu i na tym mają być świeczki jeszcze, tak?
No.
Okej. To jeszcze ostatnie. W jakim kolorze ma być tort?
E,
<laughs> No.
jest niebieski.
Czyli dobra, niebieski tort. Okej. Obserwujcie i zobaczymy, jak to wyjdzie. Trzymajcie kciuki.